Nareszcie w domu, co, Krzysiek? No. W końcu jesteśmy. Wysiadamy. No. No to jesteśmy. Gdzie teraz idziemy? No. 5 minut później. Ej, Krzysiek, widzisz go? Kogo? Tam, co stoi pod tym. Nie wiem, jak to się nazywa. O, no, widzę. Chyba do kogoś macha, co nie? No. Tak. Kogoś macha na bank. Do kogo? No patrz, tam ktoś jedzie. Jakieś dwa wozy. Cześć, co u was? Długo jechaliście? No, tak. Jak tam u ciebie? Długo tu stoisz już? No, tak gdzieś z 15 minut. A. Hej, Krzysiek, może idziemy tam i zapytamy się, co robią, jaki mają plan i o czym tam gadają. No spoko, mi pasuje. Trzymaj kole. Dzięki, Krzysiek. Co jest, panowie? Z kolą. Panowie, dużo kola nie znowu. No, ale dawno nie piliśmy, to się napiliśmy. O Jezu. Co was tu sprowadza? Właśnie my chcieliśmy zadać te pytanie wam. A. No dobra. No, po prostu tak sobie tu przyjechaliśmy. No co? No, po prostu tak się pytamy. Mhm. Jak się nazywacie? Ja jestem Leon, a ja Krzysiek. No dobra. Mhm. Skąd jesteście? Stąd. Mhm. A wy? Nie? To cię to interesuje. No, my powiedzieliśmy wam, to wy może powinniście nam. Cicho bądź ty.
Nie masz na wszystko racji. Też. No i krowa ci doi. Pff, co mi w kole strzelasz? No, tak mi się zachciało. Ktoś ci pozwolił? Idę do sklepu po nową. Albo wiesz co? Ty mi daj kartę. Nie. Ale mi rozwaliłeś. To mi dasz łyka. Nie. To ja nie wiem. To idę kupić tego. O, tu je sprzedają. To ja sobie kupię jedną. I to będzie ten 5,16. Dobrze. Proszę. Dziękuję. I tutaj reszta 2,83. Proszę bardzo. Dziękuję. A butelki pan przyjmuje? Tak, przyjmuję. To ja panu dam. I poproszę nową kolę. Chcę kupić. Dobra. To też 5. Ile to było? 5, 16 chyba. Nie będzie 16. Proszę tutaj. Dobra. Okej. No i tutaj 5 groszy reszta. Proszę. Dziękuję. Proszę bardzo. Dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. Albo wie pan co? Ja sobie ten, to możemy poprosimy jeszcze no trzy te butelki. Dobra. To kartą zapłacę. Można? Tak, tak. Już podchodzę. Nie, nie, ja podjadę. Dobra, dziękuję. Zgoda. Dobra, do widzenia. Do widzenia. To wie pan co? Jeszcze butelki oddamy. Dobra. Do widzenia. Do widzenia. Au! O, moje plecy. Czekajcie na mnie.
Otwórz drzwi, co? Dzięki. No to jedziemy. A my co teraz robimy? No. No to nie wiem. Trzeba coś wymyśleć. No raczej. Bo co ty myślisz? No teraz co pomyślimy. Co by tutaj... Może teraz... O! Mam pomysł. Idziemy coś zjeść. No to biegiem. Ja nie biegnę. To ja też. Gdzie oni tak jeżdżą, jeżdżą? A tam nie wiem. Zajmijmy się swoim. No. Zgubili jednego. <laughs> Wiadomo ci na nich. Co to jest? Strzela do nas. To my do niego. Patrz. Ktoś z nas tu przyjechał. Pomogą nam na pewno. No i nie żyje. Idziemy dalej? No. Idziemy do tej restauracji, co zawsze chodziliśmy, tak? Tak.
To idziemy. Co? Zmienili restauracja, która była w tym miejscu kiedyś. Przeniesiono ją do tam. I co? Jak na skrzyżu obok skrzyżowania? My tam przechodziliśmy. Nie było jej tam przecież. No właśnie. Może jej po prostu nie zauważyliśmy. Może. Czy wracamy? No.